Klikaj. Subskrybuj Magnusa. Tylko teraz nie przegap takiej okazji. Daj suba. Klikaj. A tak naprawdę to cześć. Cześć, witajcie, jestem Magnus trzysta dwa. I dzisiaj sobie oglądamy... Hmm, co sobie pooglądamy, co nie? Otóż chyba wam się coś spodobało, co nie? Znaczy... Dobra, po prostu... Satisf... Co jest? Satisfaction Video. Zobaczymy, co tutaj on wrzucił nowego. Okej, tutaj... Nie, tego jeszcze nie widzieliśmy. Dobra. Zacznij. Tutaj. On coś nie. I nie wiem, co to jest. Okej, tutaj coś rzeźbi chyba w drewnie? Nie, w jakimś, jakimś białym drewnie. Jakieś włosy układa. Dziwne, różowe. Co nie? Tutaj jakiś beton smaruje. Mhm. Co nie? I to tak no, nawet fajnie wygląda. Nawet fajnie. Hmm. Tutaj coś, to tak leciało dziwnie. Tutaj coś ciągle powtarza, to pewnie jakiś ser dziwny. A, to jakiś, jakaś fala potężna, tak rzuca mostem. Tutaj coś kruszy. Hmm. Tutaj zazwyczaj to się robi żelazkiem, ale okej. Okay. <clears throat> Dobra. Tutaj jakąś szynkę odkleja. Jakąś szyneczkę. Mhm, tutaj coś... Boże, on takie coś w ogóle udźwignął. Tutaj jakaś jajecznica, okej. Okay. Którą tak rozciapciał. Okej, tutaj o, fajny kolor. Mhm. Tutaj... Aha. Tutaj coś tak rzeźbi w idealnych rogach. No i co? I to w sumie tyle. Tutaj nie wiem, co robi. I chyba się nigdy nie dowiem. Dobra.
Hmm. Tutaj jakieś jajka. Dziwne, chociaż nie wiem tak naprawdę, co to było. W ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale powstał nowy kanał na YouTube. Mhm. Waderek i jego nagrywa mój kolega z klasy. Właśnie on się nazywa V A D E R E K. Po prostu Waderek, co nie? Tam jeszcze jest jakiś youtuber, ale w następnym odcinku wam go pokażę, bo zapomniałam jego nazwy. Chociaż... Czekaj. Wyjdę sobie z tego i sobie na moje subskrypcje wejdę. I on się... O, i on się nazywa tak. Czekajcie. Stach Epic dwa zero. Mi go R G polecił. Tak w sumie to ja tylko pisałem komentarze. Siema, co i w ogóle, ale nieważne, kit z tym. Tutaj hmm, robi... Aha, ten beton tam w te dziury wsadza, w sensie, tak to... Wow. Zielony, zielony, oczywiście zielony. Pierożek X D. Co to jest folia do mentosów? Ja bym się zdziwił, jakbym miał rację. Bo zazwyczaj nie mam racji. Przynajmniej co do takich rzeczy, ale okej. Aha. To pewnie jest już jakaś taka mocniejsza, mocniejsza rolka papierowa. No już niedługo takie coś będzie. Już niedługo takie coś będzie. A właśnie w ogóle ich subskrybujcie. Stachepik. Tego Stachepika, bo będzie happy jak go, jak będzie Stachem. Co nie? Tutaj jak tutaj coś tnie, to w ogóle. Hmm. Tam w ogóle coś. No teraz coś tnie. Czekajcie. Mhm. Tak, tak, tak. Wróciłem. Okej. Tutaj wejdźmy sobie. Hmm. Ja, wiecie co? Bo ja, ja mam niestety takie coś, że, że nie wiem czemu, ale po prostu muszę poczekać na tysiąc subskrypcji do tego, wtedy będę robił live.
<laughs> Nie dzisiaj ty, ty reklamo. Myślała, że mnie oszuka. Ale chyba... Czekaj, co to jest? Coś odrąbują. Znaleźli tajną bazę Asasina. O kurde. O nie, Assassin będzie na mnie zły. O, o. I to tylko nagrałem. Ej, widzowie, nic nie mówcie Assassinowi, że ktoś odkrył jego bazę. A tutaj... Ej, wy nic nie słyszeliście, prawda? Aha. Cieszę się, że nic nie słyszeliście, to, to dla mnie plus. Mam nadzieję, że Assassin nie zobaczy tego filmu. On mnie nawet nie subskrybuje. I w sumie to dobrze nawet, że zdradziłem jego tajemnicę, bo mnie nie subskrybował, a jemu się należało. Okej. Bo w sumie w jego czasach nie ma smartfonów. Trudno. W sumie i tak. Mogę to pokazać i tak już ktoś ją odkrył. Co to jest? Jakiś dziwny owoc. Czemu go tak... O Boże, jaki klej. Potem sobie obejrzymy w ogóle jakiś tam... Jak nas oszukują w reklamach. Hmm. To jest takie zawsze popularne na YouTubie, dużo osób to ogląda i sobie myślę, ej, to w sumie Magnus trzysta dwa to nie jest taki zły. Co nie? Tutaj coś rzepią w jakichś starych hieroglifach. Oczywiście Assassina. I dobek. Pewnie to zaraz zobaczę w przyszłości, ale też będę takim dziadziuniem. Dziadulą takim. I nie zdążę tego zobaczyć. W sumie i tak nie będzie wiedział, gdzie mieszkam. <laughs> I pewnie zmieni się na pewno wyglądem, więc na pewno mnie nie pozna. A tutaj widzimy pracę tej Januszki. Tak, Janu. A właśnie, w ogóle dzisiaj sobie tam, wiecie, przeszukiwałam internet, szukając jakichś fajnych żartów, bo się nudziłem, co nie. I znalazłem takie coś. Jest sobie dwóch siłaczy, co nie? Jeden mówi, ja udźwignę trzysta kilogramów, a ten drugi mówi, tak, a ja czterysta. To ten pierwszy mówi, tak, a ja siedemset. A ten drugi wpada do wody i mówi, tonę. A ten mówi, tak, a ja dwie. Hm. Rozumiecie w ogóle, o co w tym chodzi? Że on tonął, co nie? Nie, ja zaraz utonę. A to na to też jest waga. I on mówi, że on dwie tony dźwignie. W sumie tak by się ciągle podłożyła stawka, więc nikt by tego nie podniósł, bo ciągle by każdy dawał niech coś wyższego i coś cięższego. Więc... Hm. O Boże. Ale dziwne. O, coś żółtego. Żółty przyciąga uwagę widzów.
Oczywiście R G mi montuje niektóre filmy, ale tego mu chyba już nie dam do produkcji, bo jest za późno. No właśnie. <sighs> Myślałam, że dzisiaj nie, nie wyrobię, bo jutro mam sprawdzian z przyrki, ale w sumie nawet nie wiem, czy to sprawdzian, czy to kartkówka. To nie, oczywiście ja nadal na zdalnych. Nadal i nadal. No i teraz oczywiście o tych zdalnych to poruszamy tematykę z pierwszego odcinka. Może kto wie, w przyszłości jak będę sławny, jakiś tysiąc będę miał, będziemy sobie oglądali mój pierwszy filmik na YouTube. Hmm. To jak jeszcze w tym roku tyle lubi. Bo YouTube nie wiem czemu, ale mi dało takie, takie coś, jakąś skargę, nie wiem czemu mi dało. I przez to mogę robić live'y tylko, tylko na tysiąc subskrypcji, czyli muszę mieć co najmniej tysiąc subskrybentów, żeby robić live'y, a więc widzowie, subskrybujcie, jeżeli naprawdę chcecie, żebym robił live z wami, widzami. Hmm. Ale no cóż, teraz nie odwrócisz. Tutaj jakieś kwiaty wypo... Najpierw myślałam, że to było ciało sowy. Ja pierdzielę. Magnus, co ty masz w głowie? No. I koniec. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejny odcineczek w piątek, no to gdzieś tak jedenaście, nie no, dziewięć, dziesięć łapek jakoś tak. I uwaga, uwaga. Tak. Okej, mam niski poziom baterii, co nie? I subskrybujcie! Teraz Magnus ma dwadzieścia siedem tysięcy subskrypcji i poleca Erdziego, Waderka i Stachepiko, Stachepika dwa zero. Nie, coś stało z tym jeden zero, ale nieważne. Subskrybujcie! Chyba nie chcecie przegapić żadnych live'ów, prawda? No, subskrybujcie. Pa, pa i cześć. Pu!